Witam Państwa. Cieszę się, że Państwo licznie przybyliście. Jestem szczerze mówiąc trochę przerażony tym, co oglądam tu jako po kolei wszystkie prezentacje, bo prezentacje są tutaj bardzo mocno techniczne i opowiadają o bardzo dużych detalach, szczegółach, protokołach, ramkach, bitach, rzadziej bajtach. Tymczasem ja zamierzam poopowiadać trochę o, o G P O N-ie, ale w innym ujęciu. Znaczy nie będę właśnie schodził do poziomu bitów, bajtów, a raczej poopowiadam o pewnej wizji, jak to można zrobić i właściwie czemu G P O N i skąd, i skąd parcie na G P O N. Slajdów mam dość dużo, czasu mało, w związku z czym nie przedłużając wstępów, postaram się poopowiadać Państwu o tym, o czym, o czym właśnie zamierzam. Drodzy Państwo, o co chodzi z tym G P O N-em i właściwie skąd to się bierze? Bierze się z tego, że jest taki pewien stały trend obserwowany od dłuższego czasu na rynku, że co chwilę się oferuje coraz więcej megabitów abonentom. Oni tego chcą, nie wiem czy chcą, czy, czy, czy są w stanie użyć, natomiast na pewno wszyscy operatorzy i wszyscy usługodawcy starają się to dostarczyć. Jest to no, jedna z rzeczy, które są kluczowym wyróżnikiem tego, czym usługi dostępu do internetu na rynku trafiają do abonenta, tak? Czyli ile tych megabitów się dzieje. To jest powiedzmy ta pierwsza usługa, która, która jest tym mega rozwojem, jak to, jak to tutaj nazwałem, ale potężnym driverem tego, co się na rynku dzieje. Kolejna usługa, która zwykle w sieciach się pojawia, telefonia, tutaj jest taki powolny rozwój. Wiadomo, że wszyscy starali się dość skutecznie poodbierać abonentów rodzimemu monopoliście w tym zakresie, skutecznie w tym sensie, że im spada, innym rośnie, natomiast tutaj zarówno ilość abonentów, jak i, jak i ilość ruchu z tego generowanego no nie jest jakimś tam szczególnym, szczególnym zaburzeniem, czy szczególnie istotnym parametrem do tego, żeby się tym zajmować. No i są jeszcze dwie usługi, które, które w sieciach są, istnieją, nie u każdego operatora, tutaj zdecydowanie bardziej u tych operatorów, którzy rdzennie wyrośli z usług telewizyjnych, czyli u tych operatorów tak zwanych kablowych. U operatorów I S P i telco jest to coś od, no, można powiedzieć nowego, tak, od niedawna, od niedawna się pojawiającego. No i zdecydowanie tak, telewizja cyfrowa, która nakłada bardzo duży rozwój i również wprowadza potężną ilość ruchu do sieci. No telewizja analogowa jest czymś, co ktoś, kto ma, to ma i wie, jaki to jest problem, ktoś, kto nie ma, prawdopodobnie nawet ku temu w jakiś szczególny sposób się nie przygląda. No ale wracając do tego, że ten internet jest takim bardzo potężnym driverem, co widać na rynku, jakiego typu oferty.
Najwięksi operatorzy, którzy, którzy na rynku oferują usługi, to postarałem się uszeregować od tych, których zauważyłem na stronach internetowych najszybsze prędkości. U P C sto pięćdziesiąt megabitów, to jest ich komercyjna oferta, którą są w stanie dostarczyć. Pewnie nie na całym obszarze, ale realnie są. Aster na chwilę obecną już też U P C sto dwadzieścia megabitów. Multimedia sto dwadzieścia, Vectra sześćdziesiąt cztery sto dwadzieścia osiem, tutaj zależy czy dzień, czy noc. Polsat cyfrowy, no jeszcze może nie komercyjnie, ale obiecują sto megabitów. Wszyscy operatorzy LAN ethernetowi sto megabitów. No a dinozaury to, to mają kłopot. No mają kłopot, bo realnie technologia im nie umożliwia zrobienia przeskoku. Nie ta technologia, która jest bazową, na której mają te no, setki tysięcy, miliony e, abonentów. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Jest jakaś czołówka, która zdecydowanie poszła do przodu. Dlaczego? No bo te operatorzy kablowi dysponują pewną technologią, która to umożliwiła. Skoro mają technologię, no to dlaczego było nie zaoferować? Między sobą Państwo pewnie możecie wymienić poglądy na temat tego, jaki ma sens oferowanie takich przepływności i który abonent realnie jest w stanie je konsumować. Ale kogo to obchodzi? Jest prędkość, można ją kupić, a jeżeli nie jest to droższe niż u kogoś innego sto megabitów albo sześćdziesiąt, no to, no to wiadomo, tak? Jak widać różnicę za te same pieniądze, no to tutaj nie ma przepłacania, tak? Czyli jak gdyby taka filozofia u abonenta. Na co to się przekłada? No mądrzy ludzie popatrzyli na to od historii po czasy dzisiejsze. Rano był piękny, piękny panel dyskusyjny, tutaj panowie opowiadali o historii, no to to jest gdzieś ta historia, tak? Kiedyś rzeczywiście dostęp do internetu był z prędkością dwa tysiące czterysta kilobitów na sekundę. Natomiast ewidentnie wszystkie te prędkości historyczne układają się w pewną krzywą. Tak, na skali logarytmicznej, jak się to przedstawi, to widać, że postęp technologiczny cały czas układał się w pewien sposób i on się rozwija. Tak, ta niebieska kreska tutaj stara się aproksymować tą, ten taki trend. No i co on nam pokazuje? No on nam pokazuje, że gdzieś tam dzisiaj, gdzie jesteśmy, no to średnio powinniśmy być w stanie te prędkości oferować na poziomie rzędu pięćdziesięciu megabitów. No a to, co przed chwilą widzieliśmy, to nas plasuje gdzieś tu. No duże pytanie, czy, czy to jest chwilowe, bo są jakieś tam zmiany technologiczne, czy to jest trend, który za chwilę wyciągnie nam tą krzywą w sposób inny niż linia prosta do góry. No nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Tu na różnych konferencjach różni ludzie się sprzeczają, tak? Czy za dwa lata to każdy z nas będzie miał sto, dwieście, pięćset, czy może gigabit do domu i, i ten światłowód czy będzie, czy nie będzie w domu każdego abonenta. Ja zajmuję się tymi technologiami mniej więcej od jedenastu czy dwunastu lat i pamiętam, że jak przychodziłem do pracy do Vectora, to jeden z pierwszych komunikatów, który głośno słyszałem, to był komunikat taki, że właściwie wszystkie inne kable poza światłowodem to już są przeżytkiem i jutro, no najdalej za rok, to wszyscy światłowód do domu będą kładli. dziesięć lat minęło, nie ma tak, że wszyscy, ale rzeczywiście chyba w tej chwili jest tak, że coraz częściej ten światłowód się pojawia. No dobrze.
Jeżeli ten świat wygląda w ten sposób i jeżeli te, te trendy wyglądają w ten sposób, to co, co tak naprawdę trzeba zrobić? No, trzy, trzy takie główne problemy, które do rozwiązania pozostają. Jak sprostać temu wyścigowi i to w taki sposób, żeby nie włożyć góry pieniędzy i nic z tego nie mieć, tylko w taki sposób, żeby coś z tego zostawało. Jak, jak umożliwić rozwój sieci w taki sposób, żeby to, co oferujemy dziś, było dobre na dziś, było dobre na jutro i żeby relatywnie łatwo można było system przekształcić na coś, co będzie dobre również pojutrze, no i utrzymać proporcje, tak? Czy utrzymać proporcje tego, że zarówno wydatki inwestycyjne, jak i te wydatki na utrzymanie sieci no, powinny umożliwić utrzymanie tego wszystkiego, co mamy, w sposób ekonomiczny, bo o to każdemu przedsiębiorstwu chodzi, tak? Jakie są możliwości? No to nasuwają się pewne rozwiązania, tak? No ktoś, kto ma sieć Ethernet na dzisiaj sto megabitów dla każdego abonenta, no kierunek upgrade'u no jeden gigabit. No wydaje się być w zasięgu ręki, ale gdyby ktoś próbował się ku temu przymierzyć, to to tak w zasięgu ręki nie jest. To jest jednak poważny, poważny krok i poważna rewolucja, żeby rzeczywiście każdemu te sto megabitów zaoferować. No dla operatorów typu H F C jest też możliwość budowania coraz głębiej światłowodu, może niekoniecznie do każdego abonenta, ale coraz głębiej. To jest związane z sukcesywną przebudową sieci. Coraz mniej abonentów na to jedno włókno światłowodowe. D S L nie wiem, no na dzisiaj wydaje się, że nie ma tego D S L Next Generation, no ale pamiętam kiedyś, jak były modemy trzydzieści sześć kilobitów i czytałem artykuł o tym, że to jest absolutnie fizyczna granica możliwości transmisji na takim modemie i mniej więcej pół roku później pojawiły się modemy pięćdziesiąt sześć kilobitów, tak? No wiadomo, że jak się czegoś nie daje zrobić, daje się to komuś, kto o tym nie wie i on to zrobi, tu też może się coś wydarzyć. Natomiast to wszystko jest w dalszym ciągu utylizacja tego, co już jest. Natomiast pojawia się coś nowego, tak? Coś nowego, czyli te rzeczywiście pasywne sieci optyczne, sieci, które prowadzą światłowód do abonenta i sieci, które no, realnie są tym, co, co gdzieś w różnych hasłach się pojawia jako Next Generation Network, czyli to, co daje realną nową technologię i realne nowe możliwości dla abonenta. Na czym to polega? No polega to na tym, że mamy system w części tej headendowej, stacji czołowej, point of presence, hub, jakkolwiek by to nie nazywać, czyli gdzieś, gdzie stoi sprzęt. Potem jest sieć. Sieć jest absolutnie pasywna, światłowodowa, ale absolutnie pasywna, splittery optyczne, nic więcej. Światłowód dociera do abonenta, no i w domu abonenta pojawia się urządzenie, które, które ten sygnał zamienia na to, co potem możemy odebrać, tak? Czyli na sygnał do telewizora, do komputera, do telefonu, czyli jakikolwiek taki terminal abonencki. Taka jest idea tej sieci. Jak tą ideę sieci P O N wykorzystuje pewna technologia, która się nazywa G P O N? No, Gigabit Passive Optical Network, standard rozwijany przez Urząd Standaryzacyjny. Standard na poziomie fizyczny i dobrze zdefiniowany, czym wyżej w górę warstw logicznych, tym gorzej z tą standaryzacją i to każdy, kto się z tym gdzieś będzie próbował zmierzyć, musi zdawać sobie sprawę. To nie jest do końca tak jak, jak Ethernet. Niestety tam jest jeszcze wciąż dużo implementacji, które są związane z konkretnymi rozwiązaniami, no ale to mniejsza z tym. Światłowód jako medium transmisyjne od początku do końca. Standard nie przewiduje czegoś innego. Dopiero na samym końcu w urządzeniu abonenckim przetwarzane jest to na to, co, co odbierają urządzenia abonenckie. Definiuje standard sto dwudziestu ośmiu abonentów max z jednego włókna światłowodowego, które wychodzi z headendu. Max to znaczy, że standard nie przewiduje na dziś możliwości, żeby było tego więcej, natomiast jest kilka fizycznych ograniczeń, które mogą spowodować, że nie da się zrobić sto dwadzieścia osiem. No i urządzenia aktywne są tylko na końcach, sieć jest pasywna. Pasmo przesyłowe dwa i pół gigabita na sekundę. Dzisiejszy G P O N to jest dwa i pół gigabita na sekundę w dół, jeden dwadzieścia pięć w kierunku od abonenta, czyli tutaj o połowę mniejsze pasmo z powrotem. Dużo mówi się o tym, że Next Generation będzie dziesięć giga G P O N. Pierwsze próby już są, właściwie nawet można już pierwszy sprzęt próbować testować, natomiast no to już jest no dziesięć gigabitów dzielone na tych abonentów, to jest duża wycieczka w przyszłość. Ktoś, kto zajmuje się ruchem sieciowym i analizą tego, nawet jak dwa i pół giga podzieli na stu dwudziestu ośmiu abonentów, to to też wychodzi dość dużo pasma dla pojedynczego abonenta, które można dostarczyć. Tak? Czyli z jednej strony bardzo wysoki próg maksymalny, no bo teoretycznie dwa i pół giga jednemu abonentowi można dostarczyć, wiadomo w jaki sposób, natomiast również średnie pasmo dość wysokie. Zasięg do dwudziestu kilometrów lub do sześćdziesięciu w zależności od użytych laserów, tak?
Przy dwa i pół to jest w granicach dwudziestu mega, licząc ruch internet, ruchu telewizyjnego.
Tak, ale to jest średni ruch. Jaki dzisiaj średni ruch abonent generuje? Średni. trzysta kilobitów? Trochę więcej.
Biorąc pod uwagę porównanie do przełącznika czterdziestoośmioportowego, który każdy port daje sto megabit, trochę inaczej wygląda.
Tak, ale do tego przyłącznika ile dochodzi pasma? jeden giga?
Może dochodzi dziesięć.
Może, ale nie dochodzi. <laughs> Prawda jest taka, że te pasmo też jest współdzielone, tak? O tym się nie mówi. Ethernet mówi, dostarczamy sto megabitów, natomiast realnie to nie jest sto megabitów, to jest współdzielone pasmo, tak? Tutaj w tym sensie można dostarczyć te dwa i pół giga każdemu i też powiedzieć, dostarczam ci dwa i pół giga. To też jest współdzielone na pewnym poziomie. Zasięgi tutaj, te zasięgi z ilością abonentów mają wpływ, dlatego że realnie ilość abonentów jest, ten światłowód jest splitowany. Podział powoduje redukcję mocy optycznej, która jest dosyłana. Czym więcej abonentów, tym, tym może być mniejszy zasięg lub wręcz tam ilość połączeń światłowodów, złączeń i tak dalej redukuje. To trzeba tak naprawdę, robiąc projekt sieci, policzyć budżet optyczny, wtedy można odpowiedzieć, jakie, jakie są możliwości.
Zdecydowanie w przypadku budowy sieci nowoczesnej, sieci opartej o światłowody w całości, G P O N daje redukcję, redukcję wydatków. Tak? Tu mamy sto dwadzieścia osiem abonentów na jednym światłowodzie, czyli mamy zdecydowanie mniej nadajników niż w normalnym układzie point-to-point Ethernet, który można byłoby budować na światłowodach. Redukcja kosztów utrzymania jest również, tak? On nie ma urządzeń aktywnych w sieci, tak? W związku z czym nie ma zasilania, nie ma kosztów z tym związanych utrzymania, mniej awarii z tym się, z tym się wiąże, no zupełnie inaczej rozkładają się koszty. Operatorzy, z którymi rozmawiałem, którzy próbowali porównywać i, i, i liczyć te rzeczy, wykazywali, że już mniej więcej rok czy półtora roku temu w kalkulacjach, że całokształt tego, czyli ten total cost of ownership jest lepszy dla G P O N-a niż dla alternatywnych technologii. Jest pewien wydatek na początku, natomiast później te koszty utrzymania układają się zdecydowanie lepiej. No i G P O N jest na dzisiaj wiodącym standardem tego typu na świecie, tak? Azja jest jedynym obszarem, gdzie dość mocno się rozwijały inne technologie, zwłaszcza G E P O N albo E P O N, czyli ten Ethernet pasywny. Europa zdecydowanie G P O N, głównie za, za, z tego powodu, że drive'em są operatorzy duży, operatorzy telekomunikacyjni. Ameryka Północna zaczęli trochę wcześniej ze starszą wersją B P O N, a w tej chwili G P O N również, również z powodu tego, że operatorzy telekomunikacyjni, żeby sprostać konkurencji operatora kablowego, nie mają właściwie innej rzeczy. Ameryka Południowa, silnie rozwijający się region, też dominantem zaczyna być G P O N. No dobrze, ale teraz do, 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 do głównej części prezentacji, czyli zastosowania. W zasadzie jak można, jak można G P O N wprowadzić. Ja zaproponuję cztery takie scenariusze, które spotykamy najczęściej w rozmowach z naszymi klientami, które się pojawiają. Jak można użyć G P O N-u na dzisiaj w Państwa sieciach. No pierwszy jest najprostszy, Greenfield. Nic nie mamy, trzeba zbudować coś od podstaw. No to jak nic nie ma i trzeba położyć nową sieć, no to takie trochę odpowiedź nasuwa się sama, lepszej alternatywy niż położenie pasywnej sieci optycznej nie ma. To, co na niej byśmy stosowali, to tutaj można podyskutować jeszcze, bo są różne technologie. Ja zachęcam do tego, żeby przyjrzeć się G P O N-owi, bo daje najlepsze e, możliwości. No idea jest oczywiście taka, że dostarczamy komplet usług, tak, światłowód doprowadzamy do domu abonenta lub tutaj jest kilka dodatkowych możliwości pośrednich, możemy to doprowadzić do budynku i wtedy wykorzystać skrętkę albo skrętkę i kabel koncentryczny w budynku. Jest tutaj kilka e, możliwości do tego, tak? Czyli mamy część headendową, tak, gdzie instaluje się, no jest ta część powiedzmy telewizyjna, jest ta część transmisji danych związanych z, z, z G P O N-em, światłowód, który dochodzi do budynku, podział gdzieś w sieci, drugi podział na poziomie budynku i światłowody prowadzone do poszczególnych abonentów. U abonenta terminal abonencki. Z terminologii G P O N-owej używa się dwóch, O L T, Optical Line Termination, i O N U, Optical Network Unit.
Nie wiem, czemu akurat tak, natomiast O N U oznacza abonenckie urządzenie, O L T urządzenie headendowe. To jest rozwiązanie takie typowe w pełni, w pełni nowoczesnej sieci, full fiber, czyli wszędzie światłowód do samego domu abonenta. Natomiast no, rodzi to pewne kłopoty głównie z siecią budynkową. Tak? Tutaj nie zawsze spotkamy światłowody. Wprawdzie nowa ustawa, która wchodzi, ma dyktować konieczność kładzenia światłowodów do każdego domu abonenta, natomiast życie pewnie to trochę zweryfikuje, no i nie wiadomo, jak to będzie do końca wyglądać, więc na dzisiaj są dostępne różne okablowania, ale z tym światłowodem bywa różnie.
O jakiej ustawie pan mówi, bo nie rozumiem.
Pojawiają się regulacje dotyczące tego, żeby zmusić deweloperów budujących, budujących nowe budynki, żeby oni kładli okablowanie światłowodowe już do każdego domu.
W ramach jakiej ustawy?
Tak zwanej mega ustawy teraz.
Nie, mega ustawa to od roku mamy i mamy to, co mamy, tak? A, a jaki mamy skutek, to wiemy, więc pytam, jakie...
Ale pojawiają się trendy. Ja nie mówię, że jest ustawa, tylko pojawiają się tego typu trendy, żeby do tego zmusić, tak? Natomiast ja jestem święcie przekonany, że to zmuszanie wyjdzie tak, jak wyjdzie, tak? I będzie to, co będzie, tak? Rzeczywiście deweloper, deweloperzy starają się o to dbać, znaczy próbują tego pilnować i jak ktoś mieni się nowoczesnym, nowatorskim deweloperem, który buduje super wypasione osiedle, oni tam położą te światłowody, bo dla nich to jest argument, tak?
Znaczy nie położą, oni to wrzucą na operatora, który im to wybuduje za darmo i na dodatek jeszcze od niego skoszą kasę, że wpuścili.
Czy nie chciałby, nie chciałbym tutaj o tym dyskutować, bo to trochę poza tym, natomiast z, z, rozmawiając z deweloperami wiem, że niektórzy mają inne podejście do tego. Znaczy oni czują w tym wartość, że oni dadzą wspólnocie mieszkaniowej budynek tak wyposażony. Natomiast są tacy, którzy dokładnie powiedzą, ja mam to w nosie, tak, podpiszę umowę z operatorem, niech on się martwi. Dlatego, natomiast to inny aspekt i można o tym długo, długo, yy, długo dyskutować.
Nie, okej, to nie jest do końca prawda, bo, bo tak nie jest, tak? I wiem, bo... bo...
Ustawy nie ma, tak, nie ma. Wiem, że są zakusy, ustawy rzeczywiście nie ma. No inna możliwość jest taka, że doprowadzamy światłowód do poziomu, do poziomu budynku, tak, i z poziomu budynku możemy puszczać niezależnie światłowód, którym leci transmisja danych, niezależnie kabel koncentryczny, którym możemy puścić klasyczną telewizję, tak jak to tego typu implementację stosuje, stosują operatorzy kablowi, lub wykorzystać to, że w budynku pójdzie kabel U T P, tak, i też wykorzystać to, że G P O N dochodzi tylko do poziomu budynku. Tu trochę tracimy.
No właśnie, chciałem powiedzieć, to też jest pełna pas, pełna sieć pasywna?
Znaczy sieć pasywna jest do tego poziomu, tak? No tutaj trzeba postawić takie multi-dwelling O N U, tak? Czyli coś rodzaj przełącznika z wejściem gigabitowym. Więc jest to pewien trade-off, natomiast umożliwia wykorzystanie kabli, które idzie w budynku. Również można mix zrobić, tak? Znaczy można wykorzystać to lub tak?
W takim modelu to nie lepiej byłoby dziesięć G na jednym włóknie podprowadzić zamiast dwa i pół?
Niby tak, natomiast trochę inne możliwości daje nam w tym momencie G P O N, jeżeli chodzi na przykład o mieszanie tutaj układu, tak? Są scenariusze, w których możemy na przykład jednego bardzo wymagającego abonenta podłączyć wprost na, na światłowodzie. Tego nam inne rozwiązanie nie daje, tutaj w G P O N nam daje. Poza tym w dalszym ciągu możemy to pasmo pasywnie dzielić w sieci. Sieć jest budowana jako pasywna, a nie jako, jako point to point, tak? To jest główna przewaga.
Scenariusz drugi. Drugi, czyli mam już jakąś sieć, na przykład mam sieć Ethernet sto megabitów, chciałbym wprowadzić usługę telewizyjną do tej sieci lub chcę... O, jaki sympatyczny komunikat. Miejmy nadzieję, że wystarczy, chyba że zasilanie tu gdzieś jest, które można podłączyć. Lub chcemy świadczyć usługi powyżej stu megabitów, których na dzisiaj nie mamy. Tak? No generalnie pozostaje albo, albo wymiana sieci, albo zastosowanie alternatywnej technologii G P O N. No i również w tym scenariuszu można wykorzystywać światłowody, które, okablowanie, które znajduje się w budynku. No, sieć na dzisiaj wygląda mniej więcej tak, tego typu większość z Państwa właśnie dysponuje tego typu sieciami zbudowanymi na przełącznikach ethernetowych, no i pozostaje tak. Upgrade sieci, który może wymagać wymiany przełączników ethernetowych. Nie musi, ale może. Wszystko zależy, jakiego typu tu jest zbudowana sieć. No jeżeli chcielibyśmy więcej niż sto mega, no to ewidentnie trzeba je wymienić na jednogigowe przełączniki. Jeżeli to jest tylko kwestia multicastów, to różnie z tym bywa. Natomiast co jest, co jest szczególnie istotne, zamiast tego możemy wprowadzić równolegle od razu system G P O N-owy.
Możesz być tylko, bo szczerze mówiąc to dzisiaj usłyszałem to, że megabitowe.
Ja mimo wszystko, ja bardzo bym prosił o coś takiego, zostawimy sobie na koniec chwilę na pytania, bo jak będziemy non-stop odpowiadać w trakcie na pytania, to nie zmieścimy się w czasie, tak? Ja dojadę do połowy i nie dokończymy. Rozwiązanie G P O N-owe, które po pierwsze umożliwia no de facto również zastąpienie istniejących przełączników, natomiast co jest ważne, rozwiązanie G P O N-owe buduje nowoczesną sieć. Na tą nowoczesną sieć można znaleźć zdecydowanie łatwiej pieniądze dofinansowane z Unii. I to też Państwo wiecie, z częścią z Państwa myśmy właśnie tego typu projekty realizowali, gdzie G P O N był podstawą tej nowatorskiej sieci nowoczesnej, na którą Unia chętnie daje pieniądze niż na przykład na wymianę przełączników. Jeżeli to jeszcze się wiąże z wprowadzeniem usługi telewizyjnej I P T V, to jest to relatywnie proste. No, o tyle, o ile można nazwać, że uzyskanie funduszy unijnych jest, jest proste. Również można wykorzystać tego typu struktury sieci, czy zarówno ethernetowe, jak i właśnie z G P O N-em do zbudowania takiej sieci mieszanej, tak zwany video overlay. Jeżeli Państwo chcielibyście wprowadzać usługi telewizyjne, nie tylko I P T V jest tutaj możliwe. Jeżeli mamy tego typu sieć, która doprowadza światłowód do budynku, tym światłowodem z powodzeniem można doprowadzić zarówno G P O N, jak i klasyczne sygnały telewizyjne, w tym telewizję analogową. Wówczas pozostaje tylko i wyłącznie konwersja w budynku na okablowanie e, współosiowe, na koncentryk, który bez problemu dostarcza tego typu usługi do abonenta. Czyli można połączyć kilka rzeczy w jednym i zrobić jedną, no, totalną rewolucję, budując coś innego, natomiast w nowej technologii z kompletem, z kompletem usług.
Scenariusz trzeci, czyli mamy coś, to coś w jakiś sposób chcia, można byłoby zmienić. Tak naprawdę polega to na tym, że mamy obszar, gdzie mamy swoją sieć, mamy swoje usługi na dzisiaj, natomiast pojawiają się nam abonenci, którzy mogą chcieć wymagać więcej. Życie też pokazuje, że tego typu te usługi premium, powyżej stu megabitów, sto pięćdziesiąt i tak dalej, to są rodzynki, którzy rzeczywiście są skłonni za to płacić. Im trzeba dać taką możliwość, natomiast realnie pojedyncze osoby się po to zgłaszają. Przebudowa całej sieci i wydatek na przebudowę całej sieci po to, żeby w pojedyncze miejsca trafić, jest dość trudny do uzasadnienia ekonomicznego. Znaczy każdy, kto będzie próbował biznes na tym kalkulować, dojdzie, że, że to jest trochę na wyrost. W związku z czym co można, co można spróbować zrobić? Do obecnego systemu równolegle dołożyć system G P O N-owy. Dzięki temu, że jego, tutaj nie ma tego na rysunku, ale że jego w sieci można podzielić pasywnie na inne włókna, możemy nawet w dość ekonomiczny sposób podłączać pojedynczych abonentów w danym budynku czy w danej klatce. Zachęcam do tego, żeby się pod tym kątem zastanowić, bo to jest jedna z prostszych metod dostarczenia tych wysokoprzepływnych usług do pojedynczego abonenta, który się w danym miejscu, w danym miejscu, w którym jesteśmy ze swoją siecią, pojawia. Natomiast również wersją tego jest wersja ataku, to znaczy jeżeli gdzieś jest operator i ten operator świadczy jakieś usługi, no ale niekoniecznie one są super najnowsze i super rewelacyjne. Chcielibyśmy wejść na obszar takiego operatora, no i zaoferować jego abonentom swoje usługi, no to wiadomo, że na, na, na poziomie oferowania zaoferuję to samo taniej, to bardzo ciężko będzie pokonkurować, ale można spróbować wejść i powiedzieć, a ja zaoferuję dużo więcej. No i żeby zaoferować dużo więcej, to właśnie trzeba postawić rozwiązanie, które to dużo więcej oferuje. Więc generalnie do tego samego miejsca możemy doprowadzić nasz system w ten sam sposób. Wiadomo, że penetracje będą niewielkie. G P O N daje możliwość wykorzystania tego splitu i uzyskania niewielkich penetracji z jednego miejsca w sposób dość efektywny. Jeżeli nam się to rozbuduje, no to albo podłączamy więcej abonentów w ten sposób, albo dokładnie wykorzystujemy istniejące okablowania, które tam były, w bardzo podobny sposób jak, jak w poprzednich scenariuszach. Kilka różnych metod, których chciałem pokazać Państwu, że nie tylko jeden kierunek, ten pierwszy, tak, który był pokazany, że w całej sieci trzeba zrobić po prostu od podstaw G P O N i zbudować wszystko. Jest kilka innych metod implementacji tych rozwiązań, które znajdują uzasadnienie ekonomiczne. Oczywiście wszystko zależy od lokalnych potrzeb państwa, od tego, co chcecie uzyskać jako, jako efekt końcowy i od tego, z czym będziecie się musieli na miejscu zmierzyć. Jedno jest dość pewne, prędzej czy później ta technologia trafi do każdego.
To jest tak, że, że, że wszyscy operatorzy różnej maści, yy, którzy pewnie na takich spotkaniach jak to się przewijają, będą prędzej czy później dążyć w tym kierunku. No nie wiem, czy to będzie za rok, czy za dwa, czy za pięć, bo, bo nie chciałbym tutaj wróżkować. Natomiast prędzej czy później ta technologia światłowodu do abonenta trafi. G P O N jest jednym z rozwiązań, które wydają się być tym standardem, który będzie najszerzej przyjęty i właśnie do tego dopasowany. I czym wcześniej Państwo się zmierzycie z nim, zapoznacie z technologią i spróbujecie znaleźć zastosowania już dziś, tym wcześniej będziecie gotowi na te wyzwania, które za chwilę przyjdą. Ja do tego, do tego zachęcam. Jeżeli chodzi o rozwiązanie techniczne, które, które my do tego wszystkiego proponujemy, to jest platforma, platforma dostępowa firmy Huawei. Kilka urządzeń, które do tego służą, wywodzące się generalnie z, z technologii telekomunikacyjnej D S L-owej, uzupełnione o, o, o elementy G P O N-a. Duża możliwość uzyskania pojemności, ale również mniejsza skala, tak, gdzie możemy zacząć od pojedynczych kart, od, od, od ilości abonentów, które tam sięgają kilkuset w małej skali. Konfigurowalne, można mieszać również tutaj technologie, to znaczy te, te urządzenia mają zarówno możliwość obsadzenia G P O N-a, D S L-a, jak i również point-to-point Ethernet, tak, czyli tutaj również można wykorzystać platformę w mieszanych środowiskach. No, wdrożenia, które my mamy, to są zarówno miksy G P O N-a z, z D S L-em, jak i również miksy G P O N-a z, z rozwiązaniami dla operatorów kablowych, czyli z DOCSIS-em. Bardzo szerokie portfolio terminali abonenckich. Tutaj, jeżeli chodzi o Huawei, to jest chyba najszersze dostępne na rynku portfolio terminali z bardzo różnymi interfejsami wyjściowymi, czyli zarówno data only, data i, i telefonia, data, telefonia i R F, z Wi-Fi, bez Wi-Fi. Duże portfolio tego można sobie dobrać z dokładnością do pojedynczego terminala dla każdego abonenta, co mu chcemy zaoferować jako ten pakiet usługowy, bo tutaj bardzo różne modele u operatorów występują. Co ważne, całość tego systemu jest spinana jednym systemem zarządzania, czyli bez względu na to, jakiego typu terminale użyjemy, bez względu na to, jakiego typu karty usługowe są wkładane do urządzeń, jak również którego typu urządzenia są, jest jedna platforma urządzenia, zarządzania, która umożliwia zarządzać tymi platformami, jak również innymi elementami, przełącznikami czy routerami. Tak? U dwa tysiące jest systemem, który bardzo dużo, bardzo dużo tego typu urządzeń jest w stanie pod jednym parasolem utrzymywać. Wszelkiego typu detale czy technika to zapraszam albo do nas, albo, albo do kolegów na, na stoisko Huawei'a, tak? Tutaj można zapytać o te rzeczy i, i, i dowiedzieć się szczegółów technicznych. No ja tutaj celowo nie wchodzę w, w detale techniczne z powodów teraz takich, że ja personalnie niekoniecznie na tym się dobrze znam, bo pracuję w dziale marketingu, a z drugiej strony dlatego, że tego jest naprawdę dużo, jeżeli chodzi o te, o te technikalia.
No i podsumowując, tak, zdecydowanie G P O N. Z G P O N współpracujemy z firmą Huawei dlatego, że to jest po prostu lider światowy. Oni dostarczają ponad pięćdziesiąt procent G P O N-a na świecie i tych rozwiązań pasywnych dla największych operatorów, ale również dla, dla małych, tak, bo wdrożenia, które my mamy w Polsce, to naprawdę nie są te największe nazwy, ale również jest kilka nazw, które są relatywnie małymi operatorami, gdzie ciężko powiedzieć o tym, że, że jest to, że jest to top światowy. No, platforma jest bardzo zaawansowana, jest związana z tym, że jest uniwersalna, tak? Tam jest bardzo wiele różnych możliwości obsadzenia kart usługowych. No i na dzisiaj tak naprawdę Huawei w tym zakresie jest jednym z czołowych i, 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 i najlepiej rozwijających dostawców. Zresztą o firmie Huawei pewnie dzisiaj można było kilka razy usłyszeć. Natomiast Vector jako, jako partner dostarczamy ten kontakt do państwa, tak? No firma Huawei jest duża, wielka, a my jesteśmy zdecydowanie mniejsi i zdecydowanie bliżej państwa. Stąd nasze służby techniczne są w stanie z wami wypracować dokładnie to rozwiązanie, które trzeba, zaprojektować, uruchomić, wspierać to potem w trakcie, w trakcie pracy, dopasowując do modelu biznesowego, do potrzeb technicznych. Mamy doświadczenie właśnie w realizacji również projektów z tym dofinansowaniem unijnym, czy jesteśmy w stanie Państwu podpowiedzieć, jak i również później zrealizować projekt w reżimie, którego, którego Unia wymaga. No i współpracujemy z wieloma liderami technologicznymi od lat, jesteśmy na rynku i de facto zajmujemy się właśnie sieciami, sieciami dostępowymi. W jaki sposób zacząć? Można nas poprosić o testy, zapraszam do nas na stoisko, zapraszam do kontaktu z naszą firmą, zapraszam na szkolenia techniczne, które u nas się odbywają w każdy piątek zdalnie, można posłuchać o tym nie tylko o G P O N, ale również o innych technologiach. Zespół ekspertów, około trzydziestoosobowy zespół inżynierski, który zajmuje się wsparciem operatorów w zakresie uruchamiania i projektowania systemów. Także zachęcam do tego, żeby przyjść, zobaczyć, kim jesteśmy i, i porozmawiać. No i tak na koniec to, to jeśli, jeśli coś budować, to Pona. Jak Pona, no to G P O N, jak G P O N, to Huawei z nami i zachęcam Państwa bardzo mocno do tego. I jest minuta na pytania. Albo wyczerpałem, albo przestraszyłem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.